Aleksandra Bańbor jest studentką czwartego roku Politechniki Śląskiej w Gliwicach. Studiowanie umiejętnie łączy z uprawianiem sportu, choć można by się zastanowić, czy nie jest na odwrót. Radzi sobie jednak nie tylko z tym. Ola od dzieciństwa trenowała pływanie, odnosiła sukcesy i dostała się do kadry. Gdy miała 17 lat, zachorowała. Zdiagnozowano u niej celiakię. O sporcie musiała zapomnieć. Kolejne 2 lata zajął jej powrót do normalności. W tym czasie rozpoczęła studia, a gdy nauczyła się żyć w nowych realiach, gruchnęła kolejna diagnoza – rak. Co zrobiła Ola? Poszła na operację, ale dopiero po ostatnim wyścigu akademickich Mistrzostw Polski w pływaniu. Musiała szybko dojść do siebie, bo za 2 tygodnie czekały ją kolejne starty, których nie miała zamiaru odpuszczać. To sport pozwolił jej przetrwać.
To jest dla mnie niesamowite przeżycie. Jestem uzależniona od sportu, to jest druga sprawa. Poza tym uwielbiam tą atmosferę i tych niesamowitych ludzi. Są zupełnie inni niż na ulicy. Zawsze ktoś ci pomoże, uśmiechnięci. Jest super, naprawdę.
Na Politechnice Ola wstąpiła do 7 sekcji AZS. Zaczęła od pływania i ergometru, potem wspomagała swoją drużynę w ampach, w biegach przełajowych, wzięła się za wyciskanie sztangi i trójbój siłowy. Wkrótce dołączyły kolarstwo górskie i lekka atletyka. Ola wywalczyła dziesiątki medali, a w minionym sezonie doczekała się pierwszego sukcesu w klasyfikacji generalnej AMP, zdobywając brąz na ergometrze wioślarskim. Ola trenuje nieustannie. Godzi to wszystko z trudnymi studiami na inżynierii biomedycznej, na których jeszcze nigdy nie miała warunku. Wciąż utrzymuje średnią ocen powyżej 4. Musi przy tym rygorystycznie dbać o siebie i znosić trudy choroby. W ostatnie wakacje Ola zaliczyła pierwszy Runmageddon, wygrywając oczywiście wśród kobiet. Niedawno przebiegła pierwszy maraton i została mistrzynią wśród studentek. W planach ma dołączenie do sekcji aerobiku sportowego. Nieustannie reprezentuje przy tym swój klub uczelniany AZS. Nagroda Fair Play AZS.